Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na livestream z League of Legends. Odbędzie się on o godzinie 19, dzisiaj wyjątkowo o godzinie 19, ponieważ idę właśnie do sklepu, jestem strasznie głodny, nie zdążę po prostu zrobić sobie jedzenia przed tą 18. Jeszcze wiecie, muszę je kupić najpierw. No i bardzo Was za to przepraszam, no ale tak wyszło po prostu. No, w każdym razie będziemy dzisiaj grali w League of Legends, a jutro również livestream będzie o 19 i będziemy grali w tego najnowszego South Parka. To za sprawą tego, że wyjeżdżam, znaczy wyjeżdżam, będę w Olsztynie i nie będę miał dostępu do swojego komputera, tylko laptopa, a na laptopie no niestety nie zagram raczej w LoL'a. Nie zestreamuję tego, bo po prostu ten lapek nie dałby rady, tak? Grać mogę, ale tam żeby jeszcze streamować, to już jest za duży hardcore dla niego. No ale myślę, że damy radę. Dobra, także trzymajcie się i do zobaczenia o godzinie 19. Cześć.